Dane są dwa zbiory. Zbiór A zawierający liczby cztery, dziewięć, dwanaście, piętnaście i B zawierający liczby trzy, cztery, dziesięć i dwanaście. Każdej liczbie ze zbioru A przyporządkowujemy jej dzielnik ze zbioru B. Napisz, uzasadniając odpowiedź, czy takie przyporządkowanie jest funkcją. Na samym początku warto przypomnieć, co to jest funkcja. Funkcją nazywamy takie przyporządkowanie określone na zbiorze x posiadające wartości ze zbioru y, w którym każdemu elementowi ze zbioru x, no i to jest właśnie ważne, odpowiada dokładnie jeden element ze zbioru y. No i tak w ramach uzupełnienia dopisałem, może to być ten sam element i to nie przeszkadza. Teraz przedstawmy nasze zadanie w postaci graficznej. Pierwszy zbiór to będzie zbiór A, drugi zbiór to rzecz jasna B. I zaznaczmy poszczególne elementy. Zbioru A to cztery, dziewięć, dwanaście i piętnaście. W zbiorze B jest trójka, czwórka, dziesiątka i dwunastka. Teraz każdemu elementowi ze zbioru A przyporządkowujemy dzielniki ze zbioru B. Czy pierwsza liczba cztery dzieli się przez trzy? Niestety nie. Czy czwórka dzieli się przez czwórkę? Tak. Więc tutaj możemy prowadzić strzałką i to jest dobre przyporządkowanie. Czy czwórka dzieli się przez dziesiątkę albo przez dwunastkę, która znajduje się w zbiorze B? Nie. Czyli mamy tutaj jedną strzałkę, jedno przyporządkowanie. Teraz tak, dziewiątka dzieli się, myślę, że już się domyślamy, tylko przez trójkę, która znajduje się w zbiorze B. Dwunastka zaś dzieli się, uwaga, przez trójkę, przez czwórkę i przez dwunastkę. Piętnastka dzieli się tylko przez trójkę, która znajduje się w zbiorze B. I w tym momencie zauważamy, że takie przyporządkowanie nie jest funkcją, więc napiszę tutaj F przekreślone, to nie jest funkcja, ponieważ liczba dwanaście ma trzy dzielniki, które występują w zbiorze B, czyli liczbie dwanaście z pierwszego zbioru odpowiada nie, tak jak mówi tutaj definicja na czerwono, dokładnie jeden element, ale dwunastce odpowiadają trzy elementy znajdujące się w zbiorze B. Gdyby ze zbioru A wychodziły tylko pojedyncze strzałki, wówczas to by była funkcja, a tutaj to nie jest funkcja.